Witajcie w nowym odcinku, tym razem Wasze ulubione trendy. Przegląd na jesień, zimę dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty, gdzie oczywiście w ulubionej Zarce. Zapraszam obejrzeć ten odcinek do końca i zobaczyć moje różne propozycje i historie stylizacyjne na ten sezon. Pierwsza stylizacja na jesienne, takie cieplejsze dni, gdy jeszcze nie musimy zakładać takich ciepłych, typowych okryć wierzchnich. E, w roli głównej ramoneska, wielka, ogromna, w takim kolorze, e, ciemnej czekolady, w kolorze brązowym. Tak, wiem, że w kamerze wygląda jak czarna, ale musicie mi wierzyć na słowo, że jest to brąz, a jak wiemy, brąz jest teraz nowym czarnym tego sezonu. E, do tego dobrałam mini, e, kraciastą, brązową. Brąz to kolejny trend tego sezonu. Oraz taka fajna bluzka, ona jest z długim rękawem, z krajobrazami westernu, Dzikiego Zachodu, tutaj są konie. No i żeby pasowało, to jeszcze dałam na dół kowbojki, więc dalej Dziki Zachód króluje, rządzi. Ten trend zostaje z nami, jak widać, na dłużej. E, z przodu i z tyłu są takie przetarcia wiśniowe, e, co daje takiego akcentu kolorystycznego, tu niebieski, tam wisienka. I do tego taka vintage torebusia. E, ona jest taka malutka, marszczona, również w czekoladowym kolorze ciemnego brązu. Tak w całości ten look wygląda, taki cool. Trochę mamy tutaj trendów, bo i brąz, i western, Dziki Zachód. Także myślę, że nawet <laughs> spoko mi ta stylizacja wyszła. I mierzę kolejną. Zdejmiemy ramoneskę, tak oto ten look się prezentuje. Te niebieskości, biele przy twarzy bardzo ładnie rozświetlają nam twarz i dodają takiego fajnego, zabrakło mi tego słowa, no takiego fajnego, pogodnego akcentu w stylizacji, rozświetlają tą stylizację. I kolejna stylizacja, dwa największe trendy tego sezonu, czerwień i panterka. E, ja tak to ze sobą zestawiłam właśnie dwa duże trendy. Tutaj taka satynowa spódnica, dłuższa maxi, do tego takie adidaski ala wiadomo jakie. I z tyłu właśnie mają motyw panterki, który właśnie idealnie łączy się z tą oto spódnicą. Do tego taki piękny, oversize'owy, czerwony, w pięknym, takim nasyconym kolorze czerwieni płaszcz. I do tego mamy taki właśnie pod spodem piękny sweter z takimi tutaj zdobnymi frędzlami u dołu. Wygląda to bardzo efektownie. A do tego taka kwadratowa mini torebeczka, e, z imitacją lakierowanej skóry, taki właśnie coś jakby krokodyla. E, tak to wszystko wygląda w całości.
Myślę, że wyszło całkiem cool. Zaraz zdejmę płaszcz i pokażę, jak wygląda bez płaszcza. I gdy zdejmiemy płaszcz, tak oto ta stylizacja się nam prezentuje. Jako że średnio przepadam za czerwonym, tak jak zaczął być modny w tamtym sezonie, tak się z nim polubiłam. No i jak wiemy, brunetką w tym kolorze jest najlepiej, więc chyba tak jest, że to jest kolor zdecydowanie przeznaczony dla brunetek, ale blondynki jak najbardziej też mogą nosić, tylko takie kolory czerwonego, bardziej zgaszone, bardziej takie delikatniejsze odcienie czerwieni. Taka rockowa stylizacja. W ogóle bardzo fajna jest ta sukienka. Może mniej na takie chłodniejsze dni, ale jak się da jakieś rajstopy do taksy czy do auta, to damy radę. Ona ma wszyty tutaj, wszyte w środku body i taki bardzo ładny, marszczony dekolt. Do tego dałam takie ciężkie, proszę bardzo, czarne, masywne kozaczki, wielką, marszczoną, taką fajną trendester, trendesterską torbę i sztuczne futerko, takie właśnie ciapki. Tak w całości ten look się prezentuje, to jest sto procent mnie, tak fashion, rockowo, high fashion, także tak jak ja lubię, nawet na jakiś fashion week można by śmiało tak się udać i poczynić jakieś sesje, jakieś zdjęcia. Jestem gotowa, tak. <laughs> Jak Wam podoba się ten look, bo on jest taki odważny, szalony i zdaję sobie sprawę, że nie każdej z Was będzie się podobał, ale podoba się mnie. A to najważniejsze, żeby samemu dobrze się czuć w tym, co się na sobie nosi i jak się wygląda. To jest klucz, to jest klucz do sukcesu, moje drogie. Love, love, miłość, miłość dla wszystkich. I pokażę jeszcze, jak ta sukienka wygląda bez tego futrzaczka. Ona ma takie wszyte body, e, obcisłe, ma taki dłuższy, halkowy materiał, taki właśnie asymetryczny. Z tyłu jest dłuższa, znaczy po boku jest dłuższa, po boku jest krótsza. Ma cienkie ramionczka, tu ma takie marszczenia i trzeba uważać, bo co chwila chce biustem <laughs> wyskoczyć, więc trzeba się mieć na baczności i pilnować. No i tak to wszystko wygląda. Bardzo mi się podoba ta sukieneczka. Chyba wraca ze mną do domu. I na finał ta da da dam, cała w czerni, Black Woman w takim paryskim szyku, w paryskim francuskim wydaniu. Taki czarny, większy prochowiec czarny, przewiązany. Do tego taka fajna torebeczka z wiązaniami, to też modny motyw. I przepiękne kozaki, zobaczcie, czy one nie są piękne. A co kryje się pod spodem?
No to zobaczcie, co dodam pod spodem. Taka piękna sukienka. Ona ma tutaj takie piękne wcięcie w talii. Tutaj jest tak pięknie dopasowana, ku dołowi rozkloszowana. Ja zestawiłam ją z taką przepiękną, obłędną, krótką marynarką z takimi zdobnymi kokardkami u dołu. No cudowna jest ta marynarka, można ją stylizować na miliony sposobów i do jeansów casualowo, i tak bardziej elegancko, i do tej sukienki. I ona jest krótka, więc pięknie jeszcze bardziej zaznacza tą talię, jeszcze bardziej robi zoom na talię, a zoom na talię od kilku, kilku sezonów jest jak najbardziej bardzo, bardzo w trendach. No i tak ten look finałowy się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się ta stylizacja podoba. Dawajcie koniecznie znać w komentarzach, która stylizacja jest Waszym faworytem. No i która Wam się najbardziej podoba, a która Wam się nie podoba, też piszcie.
Dziękuję Ci, że oglądaliście ten odcinek do końca. Jeśli któraś ze stylizacji szczególnie przypadła Wam do gustu, albo wręcz odwrotnie, no to piszcie w komentarzach, bo bardzo, bardzo jestem ciekawa Waszej opinii. E, zostawcie jakiś ślad po sobie, like, komentarz, udostępnienie, to już w ogóle będę mega, mega szczęśliwa. No i co? Do kolejnych odcinków. Dzięki za ten i wszystkiego, wszystkiego dobrego.